Ej, wow. Bo powiem ci za dużo, to nic kurwa już nie znaczy. Jest sobota, weekend, kasa i wszędzie tu jeżdżą taksy. Mamy ręce pełne złota i puste ciągle kieszenie. Zawiodłem się sam na sobie, ale nie zawiodę ciebie. Zajebałem se nockę, żeby napisać ten numer. Jak napiszę znowu płytę, to się pochwalę w mym tłumie. Trzy lata jakoś zleciało, nie wiem gdzie zgubiłem czas. Nadal kurwa w to nie wierzę, ale coś wyszło tak. Mam problemy z numerami, więc mi ciężko jest się dograć. Nie to, że jesteś chujowy, tylko to stało się o tak. Nagle przestałem tu istnieć i zrobiłem sobie przerwę. Na dobre mi to nie wyszło, no bo pogubiłem siebie. To nie jest tak jak kiedyś i nie wiem, czy ja to czuję, ale to chyba jest przez to, że tu siebie izoluję. Ludzie podają mi rękę, a kiedyś się ze mnie śmiali. Mimo że mało mi wyszło, to i tak jestem nad wami. Z muzą zawsze byłem z przodu i starałem się być pierwszy. Wykonałem coś swojego i nikt mi już nie zaprzeczy. To kieruje i zawsze podtrzyma swoje zdanie. Nie nazywaj mnie fałszywym, nawet jak ciebie okłamię. Ta realia tego świata jest naprawdę pojebana. Chciałbym wrócić znów do muzy, ale przede mną jest ściana. Nie umawiam się na fetę i staram się nie rozrabiać. Jak ja kurwa jestem grzeczny, więc sam nie wiem, co ja gadam.